Where are you now that I need you?
Witam wszystkich w odcinku z BeamNG.Drive. O lol, o lol, o lol. Czemu się nie chce zrobić? Proszę mi po... Ach, cholera jasna. No, to będziemy grać tak niestety. Ale chciałem wam dzisiaj zademonstrować, proszę nie patrzeć na moje pociągi. Chciałem wam dzisiaj po prostu zademonstrować, jak się robi AI, czyli taką sztuczną inteligencję, czyli samochód po prostu sobie jeździ. Tutaj wam tego nie pokażę, ponieważ tu, jak widzicie, drogi są, ale drogi bo drogi, czyli nie ma tam pokazanej trasy, nie ma żadnej tam walniętej trasy, tylko po prostu masz drogę. I tam możesz sobie pojeździć. Dobra, pojeździ sobie, pojeździ. Ale o to chodzi, że potem jak tam pojeździć? Kuźwa! Jak mi tutaj dać? Chwila, to ja się z wami rozłączę na chwilę, ja tutaj naprawię wszystkie błędy i się to załaduje, dobra? Dobra, jestem już znowu. Tylko nie wiem, czemu tak głośno, proszę mi tutaj wyciszyć. No dobra, mamy tu mój samochód na najniższych ustawieniach graficznych, jakie się da, żeby było najwięcej ilości klatek. Nie patrzajcie, tutaj jest coś takiego. Żeby to mieć, to trzeba wejść tu i mam takie coś jak apps. I właśnie w tych appsach jest tutaj AI Control. I trzeba po prostu dodaj add app. I tu macie AI Control. I to AI Control odpowiada za to, czy samochód ma AI. Czyli to disable random, proszę. Samochód, proszę mi uciekaj. O, widzicie, samochód jeździ, to całkiem normalnie. Jak na BeamNG.Drive. Tylko chwila, J. Czemu tak mi szybko jedzie? Na tej mapie miała dozwolona prędkość 120. Bo jak dawałem więcej, to samochód świrował. To dzisiaj weźmy sobie, zrobimy samochoda, tylko sobie zatrzymam. Mam trochę samochodów już wgrane. Jest nawet autobus, który jest nawet fajny autobus. Tutaj mam Mercedesa, ale on nie jest fajny akurat. Tu jest autobus, którego nie widać. Volkswagen Passat. A, potestujemy sobie Passataka, bo ja jeszcze nim nie jeździłem. A wgrałem sobie tyle modów, a z nich nie korzystam. Co to za YouTube? Co to za gracz, jak nie korzysta ze własnych modów? O, proszę mi teraz wyłączyć Jotkę. J. O, działa Passat. A nie, lusterko mu jedno nie działa. Hyhy. A światło mu świecą?
A Passat ładny. Patrzajcie, jeszcze mam tutaj niektóre rzeczy takie podstawowe, no material, a samochód ładny. Znaczy można powiedzieć, że można nie jeździć. Passata trzeba zmienić. Kamerkę na dowolną, nie taką dowolną, o dziękuję. Teraz go zmienimy na jakieś inne autko, bo Passat jednak takie autko niefajne. W tej grze oczywiście, bo Passat w normalnym tym się ładnie robi. Co jest? O, proszę mi to włączyć. Seriously. Proszę mi teraz to włączyć. Ach, ach, cholera. <clears throat> Możesz cholera. Budziak. Może dzisiaj nagram odcinek z Minecrafta, nie wiem. Dobra. Proszę mi Gdzie to jest? Cholera, ładuj się. Dobra, teraz zrobię ten samochód i wam pokażę. Albo nie. <laughs> No pokazuj się, że wreszcie samochody jedne. Macie to... O, proszę zobaczyć, jakie piękne samochody mam tutaj. Mam Mitsubishi Colt 2. O, Opel Kadett. Zobaczymy, bo Kadettem też jeszcze nie jeździłem. Czy on jest jakiś normalny, czy też samochód w połowie no material. I się nie da. O. Nie, nie ma no material. Samochód ładny. Nie, nie świeci światło. A już myślałem, że auto dopracowane. Patrzcie, jak jeździ. O, całkiem stabilny jakby. O lol. Niezły. A, ma no material. <laughs> A jednak zniszczenia są no material. Lusterek. To też no material będzie? O nie, nie ma no material. To państwa. O, w środku silnika chyba no material. Nie, bo tutaj ten boczek tylko no material. Ale z tyłu widzę, że te światełka są takie no materialowe. Mam pomysł, za który nie skaczujecie. Nasz otóż samochód został stuningowany. Zobaczymy, czy da się nim jeździć. A nie da się. A samochód został stuningowany. Dzięki mnie.
Możesz cholera jasna, nie tuninguj go już. BeamNG.Drive, proszę mi nie tuningować aut. Z tym samochodem przecież tak damy mu otóż AI, to będziemy mu dali limit 5 km na godzinę, bo to jest po prostu katorga. No daj mi tutaj to. O nie. I w końcu nie ma tych napisów, od razu mówię, bo tak się nauczyłem, mogę wam pokazać, jeśli napisy wskazówek, że jak zrobić. Random. O, samochód jedzie. Ale czekaj. 5, 8. Nie tak szybko, bo się zabijesz, baranie jeden. Ale ladży. Why ladży? Nie no, że nie ladży, ale dlaczego się tak wolno ładuje wszystko? Co ty robisz? Przepraszam cię bardzo. Co ty robisz? O, i limit. O, limitował się. A jak tam mój drugi samochód? Aha. Mam pomysł. Bum, ha, bum, ha, ha. O Jezu. Co to był BeamNG.Drive? Strzałeczka, proszę mi pokazać strzałeczkę. Strzałeczka. Może zrobimy jakiś, nie wiem, play, scenariusz. Na tej scenariusze jeszcze powgrywane z innych map. Parkinga sobie zrobimy. O, parking. Parking. Jeszcze nie przechodziłem parkinga. Czemu mam J ok? Ta myszka mi trochę coś pulsuje w tym miejscu. W sumie to cały czas pulsuje ta myszka. Okej. Niech się ładuje. Jestem już. Mam tutaj to. Widzicie? Accelerate, brake here, stop here. A tu jest ściana. Czemu jest pauza? Start. File. File, retry. Nie file. Ja nie chcę failować. Mitsubishi cover. Dajesz, dajesz mocie. Zahamujemy. Z całej pracy.
Passenger file, dlaczego? Proszę mi dać myszkę. Ok. Dlaczego tu są pointsy na? Tu jest tak, pass, position, avoid time limit. A jaki jest time limit? Retry. Maximum completion to jest 8.5. Don't touch any object. Stop inside the market. At the end. No dobra, próbujemy jeszcze raz. Fail jedno. Drugie prawie pass. A nie pass. Ale fail. Retry. Cholera, to będzie trudne dziadostwo. To się daje łatwo, ale ten samochód nie umie ładnie zahamować. Uuu. Pass! Scenariusz. Dziękuję, wygrałem to. Proszę mi dziękować. Dobra, to easy. Co easy? Easy. A co to jest? Demolition. O kurwa, dobra, próbujemy. Robimy teraz demolition, otóż. I odcinek będzie miał pół godzinki, jak żeby nie było. Aha, light bars in emergency. M. Zobaczymy, co to są te light bars. Object 100%. Jeszcze pół godziny ładowania. <laughs> O, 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 coś. Nawet. Co? LOL! LOL, to działa na serio? Co? A nie działa, dobra, no to papa, do widzenia w następnym odcinku. Może mi się coś uda naprawić, pa!